Witamy bardzo serdecznie, sto pięćdziesiąty piąty odcinek G N M Plus i razem ze mną w studiu jest przed mikrofonem również Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
No i w co ostatnio grałeś przez ostatni tydzień? To nie był Wiedźmin, bo już się dowiedziałem.
To nie był Wiedźmin.
U mnie był Wiedźmin, więc nie będę chyba za dużo mówił, ale coś, coś na pewno było u ciebie w czytniku.
Niestety to nie był Wiedźmin. E, nie, w czytniku nic akurat.
Projekt Cars.
Znaczy tak grałem trochę w Projekt Cars, ale...
No i co tam myślisz o tym?
E, no podoba mi się, ale to jednak nie, ja jednak wolę zręcznościowe wyścigi. Lubię czasem pojeździć bardziej realistycznie, ale jako że nie jestem fanem motoryzacji po prostu, może to dlatego. E, więc fajnie jest czasem sobie wskoczyć i po prostu pojechać. Tym bardziej, że tam sterowanie jest nawet, jeżeli sobie włączysz odpowiednie tam te pomoce, to jest nawet znośnie, da się grać fajnie na padzie. To jest na pewno zaleta tej gry. I fajne jest też, że od początku jest wszystko odblokowane. Niektórzy narzekali, że tam nie mają poczucia postępu, że nie odblokowują sobie kolejnych aut i tras. Natomiast mi się to bardzo podoba, bo nie muszę w ogóle grać w kampanię, nie tylko mogę sobie pojedynczy wyścig. Pierwszy raz w ogóle odpalając grę i jechać dowolnym samochodem. Trochę mało tych aut jest, jak tak przeglądałem tą listę. Myślałem, że będzie ich trochę więcej.
No ale są oddane w tak bardzo realistyczny sposób, że można jakby zrozumieć trochę, że ich jest troszeczkę mniej.
No tak, to prawda. No więc, no mówię, ja nie będę oceniał, bo nie jestem specem od takich gier. Ogólnie mi się podobało, ale
Coś jeszcze było w twoim czytniku, czy...
w czytniku nic, ale grałem w, na przykład w Magickę dwójkę, która jest, to jest to samo co jedynka, kojarzysz tą grę, tak? To jest o czarodziejach, którzy, chodzi o to, o chaotycznego koopa po prostu, żeby grać, łączyć różne żywioły i no taka gra dla koopa całkiem przyjemna.
Mhm.
Dwójka to jest zupełnie to samo, tylko więcej trochę i trochę lepiej.
No, jeśli o mnie chodzi, to grałem w Wiedźmina trzy Dziki Gon. E, więcej jakby informacji odsyłam do audycji, która praktycznie w całości została poświęcona Wiedźminowi.
To możemy w sumie tak od Wiedźmina przejść do innej gry C D Projekt Red i to będzie pierwszy nasz temat.
Tak, tak. I to będzie nasz pierwszy temat, a więc Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem najwcześniej w dwa tysiące siedemnastym roku. O co chodzi? Twórcy gry, Adam Kiciński, prezes C D Projektu, w rozmowie z dziennikarzami Reutersa powiedział: mamy nadzieję i jesteśmy pewni, że Cyberpunk ma jeszcze większy potencjał komercyjny. Jednak jest jeszcze zbyt wcześnie, aby o tym mówić. W tym roku oraz w następnym będziemy zajmować się Wiedźminem, a więc jeśli wynika z tego, że dopiero o Cyberpunku dowiemy się w dwa tysiące siedemnastym roku, co jest w ogóle jakąś paranoją trochę.
No właśnie. W ogóle z tego cytatu wynika, że wtedy dopiero zaczną jakby... Tak, nowe informacje, trailery i tak dalej.
Rozmawiać o nim, a dopiero gra, która pojawi się na półkach sklepowych. O Wiedźminie trzy rozmawialiśmy od roku dwa tysiące dwunastego. Pierwszy raz go widzieliśmy w dwa tysiące... No, pod koniec dwa tysiące dwunastego się dowiedzieliśmy, w dwa tysiące trzynastym już pierwszy raz go widzieliśmy.
Bo byłem na Gamescomie wtedy na tym pierwszym pokazie.
Więc dwa lata minęły od tego pierwszego jakby gameplayu do premiery.
Tak, tak, więc pomyślmy, dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty,
Znaczy niekoniecznie, niekoniecznie musi być...
Cyberpunk dwa tysiące dwudziesty?
Nie musi być tak samo, myślę, bo może być tak, że oni, wiesz, pracują nad tym, ale po prostu nie chcą odciągać uwagi od Wiedźmina i tych wszystkich dodatków, bo to im straszne dochody generuje, więc ja się nie dziwię nawet. Um, natomiast może być tak, że w dwa tysiące osiemnastym już się ukaże, chociaż to i tak jest tak odległe, że po prostu głowa mnie boli, jak o tym myślę, bo strasznie się napaliłem na tę grę, bo cyberpunkowe klimaty to jedne z moich ulubionych w er pe gach. Może też być tak, że nie chcą um, może konkurować z Deus Exem nowym, który wyjdzie pewnie jakoś w dwa tysiące piętnastym, nie, no w którym, kiedy ma wyjść?
W tym roku chyba, tak.
W tym roku? A, no to, no to w sumie, no to nie rozumiem, szczerze mówiąc, bo powiedzieli, że rok Wiedźmina to będzie mm, ten i następny, ale wiadomo, że to rozszerzenie drugie, większe ma się ukazać na, na początku przyszłego roku, więc no albo chyba, że się przesuną wszystkie dodatki, zobaczymy.
Na początku, no, tak. Nie wiem, w przypadku Wiedźmina to bardzo możliwe, ale w ogóle dziwi mnie to, że no przecież mogą pokazać te, tra-, zwiastun, C G I im nawet. Nikt nie każe im pokazywać gry, żeby później ktoś ich wytykał palcami, że gra nie wygląda tak, jak była na zwiastunach, bla, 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 bla.
Ale C G I już było, nie? A w sumie tak, czy jest sens?
No ale w sensie, no w sensie takim, że przypomnienia się, halo, robimy grę, nie, że wydaliśmy jedną i teraz siedzimy i dłubiemy tylko nadal przy niej, bo jej nie dokończyliśmy, bo taki to robi wydźwięk niestety, a nie taki, że u, staramy się y, zapewnić graczom pełne wsparcie i tak dalej, i tak dalej.
No tak.
E, pokazać, że coś robią. No inwestorzy przecież też łożą hajs na to. Na co łożą hajs? Żeby łatali produkt, czy robili kolejne dobre gry i żeby kolejne miliony spływały na konto? No raczej to drugie, wydaje mi się.
Może to też oznacza, że jakby nie wszystkie pomysły, które na początku mieli, um, im wypaliły i po prostu, wiesz, nie mogą podać informacji, bo jednak wracają tak jakby trochę do fazy projektowania. Tak, to też jest możliwe, skoro, bo, bo naprawdę nie, nie widzę, gdyby pokazali jakiś chociaż trailer i jakieś nawet zdawkowe informacje na tegoroczne na przykład, że nawet jeżeli ta gra miałaby się ukazać w dwa tysiące siedemnastym, to i tak by było bardzo takie, no tak, pozytywne to byłby przekaz i to nie byłoby tylko...
Może. W miarę odpowiednie, żeby powiedzieć o tym coś tam.
No i rozumiem, że teraz Wiedźmin, Wiedźmin i szał na Wiedźmina i pewnie ta gra się będzie sprzedawać jeszcze długo, długo, no ale bardzo, bardzo szkoda, bo właściwie ty, tylko tyle wiemy o Cyberpunku, że to będzie też otwarty świat i że będziemy tworzyć własną postać, nie będzie bohatera jednego. I to są właściwie tylko tyle wiemy o Cyberpunku, nic więcej. Może też wyciągnęli wnioski z tych pierwszych pokazów Wiedźmina Trójki i nie chcą w ogóle pokazywać gry, wiesz...
No to dlatego mówię nie pokazywać, mówić o niej, zajawiać ją. No przecież można to zrobić w fajny sposób. No dzi- dziwna sprawa, jeśli chodzi o, o Cyberpunka. Mam nadzieję, że jakoś, jakoś to się tam wyjaśni. Może na razie tylko tak mówią, bo, bo, bo teraz gra wyszła, więc muszą jakby toczyć ten hype coraz większy, żeby gra się sprzedawała i sprzedawała i sprzedawała. Kiedy ucichnie za dwa trzy miesiące, coś powiedzą, może na Gamescomie już.
Bo na pewno na targach jakieś się pojawią, ale z czym?
Sądzę, że, sądzę, że na Gamescomie mogą być dodatki do Wiedźmina raczej niż...
Chociaż, chociaż wiesz co, dodatki do Wiedźmina, a po drugie, jak yy, każe tradycja C D Projekt Red, rok po wydaniu gry wydajesz edycję rozszerzoną. Więc w przyszłym roku edycja rozszerzona, kolejny hype, kolejne sprzedawanie produktu, więc w sumie trochę logiczne, że dopiero, bo wyjdą te dwa dodatki, później będzie zapowiedziane, że pojawi się edycja rozszerzona i ona się pojawi i później dwa tysiące siedemnasty zajmujemy się cyberpunkiem. Wydaje mi się, że to jest w miarę logiczne, ale no zobaczymy, jak to jest.
Smutne, ale logiczne, tak jest.
Smutne, ale logiczne. Tak więc wypowiadajcie się w komentarzach, co o tym sądzicie, a my teraz przejdziemy do kolejnego tematu związanego z Need for Speedem. Electronic Arts zapowiedziało w końcu nowego Need for Speeda. Znaczy każdy wiedział, że się pojawi w tym roku, ale już tak oficjalnie pojawi się też pierwszy taki zwiastun, mini, taki teaser bym powiedział bardziej.
No...
E, wiemy, że będzie to reboot, czyli ponowne odpalenie marki Undergrounda.
No, no nie, nie do końca. Wiemy, że po, po pierwsze gra się nazywa Need for Speed po prostu. E, tak jest, więc e, zdaniem twórców, bo w ogóle za grę odpowiadają deweloperzy z Ghost Games, mm, czyli oni są odpowiedzialni bodajże za Most Wanted, e, to nowsze Most Wanted, które się ukazało jakiś czas temu, czy nie, przepraszam, za Rivals, za Need for Speed Rivals oni byli odpowiedzialni.
Znowu.
No i e, nowy Need for Speed ma się ukazać jesienią na P C, P S cztery i Xbox One. I właśnie ma być restartem, tylko oni tam oczywiście mają swoje wytłumaczenie, że, mm, że chcą powrócić do korzeni, że tam chcą do tego, co najważniejsze w Need for Speedzie, czyli do, do historii. Ja nie rozumiem w ogóle, o co tu chodzi w tych wypowiedziach, bo kogo obchodzi historia i fabuła w jakimkolwiek Need for Speedzie?
Ale dlaczego nie chcieli go nazwać Underground? Przecież ludzie grali, ludzie pamiętają, już sobie kultywują to, wręcz bym powiedział, że to Underground.
Myślę, że dlatego tak jest, ale jakby zrobili
Tak samo jak zrobili Need for Speed Most Wanted, nie?
ale jakby zrobili Undergrounda, to, to będzie otwarty świat. A Underground ludziom się kojarzy, tym hardkorowym fanom tej marki, z jednak z wyścigami po zamkniętych torach. I myślę, że dlatego między innymi nie nazwali tego Underground trzy. A poza tym to już było dawno temu i tak...
No ale dwójka była otwarta, no.
No tak, ale myślę, że też jakby ta marka jest mocna i silna, ale tak naprawdę w umysłach tych graczy, którzy grali w te Undergroundy. A jednak dużo posiadaczy konsol młodszych graczy w ogóle nie pamięta tych gier, bo to już było tak naprawdę dawno temu, te odsłony.
No, kurde, było.
Więc, <laughs> więc niestety. Ale w każdym razie, co ciekawe, akcja w ogóle ma się rozgrywać od zmierzchu do świtu. W ogóle nie będzie dnia. Co jest fajnym pomysłem moim zdaniem, bo to będzie ciekawie wyglądać stylistycznie. Tylko właśnie ciekawe będzie kwestia...
Na pewno będzie można jakby schować wiele rzeczy i pokazać dużo rzeczy w jeszcze lepszym świetle, w sensie dopracować pewne rzeczy, które chcemy, żeby ludzie widzieli, a ukryć te, które żeby nie widzieli. I ta gra naprawdę może wyglądać nieziemsko, podejrzewam, tak.
To też jest prawda, w ogóle o tym nie myślałem, ale to jest, to jest racja, że skoro nocą to mogą właśnie bardziej grać oświetleniem i sprawić, że gra będzie ładniej wyglądać, to jest w sumie...
Zresztą tak samo z Wiedźminem grasz, jak się zbliża mrok i, i to słońce się pokazuje na horyzoncie, to Wow, jak ta gra ładnie wygląda.
No właśnie. Ciekawe, czy to była świadoma, specjalna jakby decyzja. Gra powstaje na Frostbite trzecim, czyli na tym samym silniku, na którym powstaje Battlefront. I ten krótki teaser, który się pojawił, też właśnie był niby in-engine, tak samo jak była ta afera z, z trailerem Battlefronta, że wiadomo, że gra tak nie będzie wyglądać, chociaż twórcy oczywiście zarzekają.
Ale mamy takie możliwości.
Tak, <laughs> mamy takie możliwości. Ale i tak, no, jeżeli będzie wyglądać chociaż w połowie tak jak ten teaser, to naprawdę będzie coś świetnego. No i niestety nie znamy zbyt wielu informacji, poza tym, że właśnie ma być jakaś wciągająca fabuła, która poprowadzi nas przez całą grę, a to nikogo nie obchodzi. Ma być też ciekawy, mówią o samochodach, bo chcą wprowadzić system, rozbudowany system kustomizacji aut, nie tylko wizualnej, ale też, jakby to powiedzieć, mechanicznej, żebyś się bardziej przywiązał do swojego samochodu.
Kustomizacja, czyli modyfikacja.
Tak, tak.
Pamiętajmy, jest takie słowo w Polsce.
I, i to mi trochę źle, <laughs> źle zabrzmiało, szczerze mówiąc, bo zabrzmiało mi to trochę jak The Crew. Tam też mówili, przywiąż się, wiesz, to całe upgrade'owanie jednego samochodu przez całą grę.
Ale jeśli będzie to zrobione tak jak w Undergroundach, myślę, że powinno być fajne. Że bardziej idziesz w tą stronę jakby...
No ja mam nadzieję, że to będzie tak jak...
Nie, w, w The Crew było jakoś tak zrobione, to tak jakby nie porywało to, to całe modyfikowanie tych aut. W, w ogóle ta gra nie porywała sama w sobie, a, a tam było to naprawdę fajnie zrobione.
Pomijam, że tam... No tak.
Tam trochę te, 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 te raperskie klimaty, ale wybór tych wszystkich kół i tak dalej, i tak dalej. Och, fajnie było. I mam nadzieję, że do tego wrócą, bo takiej gry oczekuję. Taką, takiego undergrounda miałem w pamięci i takiego chcę dostać. I tylko piękniejszego.
No tak. I, i też potwierdzono, że gracze nie będą się w ogóle wcielać w policjantów, chociaż policja będzie oczywiście w grze. E, czyli no były takie Need for Speed, że nie mogliśmy się wcielać w gliniarze, chociaż oni byli na ulicach, więc to nie jest jakaś szczególna nowość, a mi też nigdy na tym jakoś specjalnie nie zależało. Może jeżeli to byłby Hot Pursuit, to tylko tam, tam jest miejsce jakby dla policji, dla graczy, których się wcielają w policjantów, tak powiem.
Tam policja powinna być.
Tak jest. A natomiast, no nie wiem, jest o tyle fajnie, że po prostu będzie ten nowy Need for Speed. Te nowe nie były doskonałe, ale mi się jakby każdy podobał tak naprawdę. I, i Rivals mi się podobało.
No, Rivals był jednym z lepszych w tych...
Tak, i Most Wanted też mi się to nowe podobało całkiem, bo po prostu innych takich nie ma zręcznościowych wyścigów.
Wiesz, że Most Wanted było trzy lata temu.
A co było? No, a Rivals było dwa lata temu, a Most Wanted było trzy lata temu, no.
No tak, tak.
Więc, bo tak naprawdę taki N F S nie ma teraz konkurencji, Burnoutów nowych nie ma. A poza tym, wiesz, są same teraz symulatory Forza, Gran Turismo, Drive Club, więc dobrze, że w końcu, no właśnie, więc dobrze, że w końcu będzie taki bardziej arcade'owy, będziemy mogli sobie wyskakiwać z ramp i, nie wiem, przez billboardy się przebijać, więc, więc fajnie, czekamy na E trzy, bo tam będzie już gameplay i więcej informacji.
Projekt Cars. Tak więc wypowiadajcie się w komentarzach, co sądzicie, czy czekacie na nowego Need for Speeda, a my przejdziemy teraz do ostatniego tematu, który będzie związany z Techlandem.
Już po raz drugi czy trzeci zmieniają się plany dotyczące Hellraida, bo jak
Po raz drugi chyba.
no tak, zapowiedział Techland, wszystko związane z Hellraidem, znaczy większość jest skasowana i planowana od nowa i od nowa rusza projekt Hellraid, ale na razie jeszcze w takim, w takiej pauzie jakby, jeszcze pomyślał, co z, co z tym tak naprawdę zrobić, więc nie wiemy, czy ta gra się pojawi, ale już raz mieliśmy taką sytuację, kiedy e, twórcy postanowili też jakby zamieść wszystko, co stworzyli do kosza i za- rozpocząć mniej więcej pracę nad tym samym, tylko że na nowym silniku.
Mhm. To znaczy wtedy było troszkę inaczej, bo właśnie jakby przenieśli...
No to było jakby bardziej przeniesienie, ale też jakby trochę zmienili to, jak ta gra wyglądała i jak działała.
No tak, w ogóle przypomnijmy, że Hellraid to jest um, coś jak Dying Light, tylko zamiast szkieletów mamy zombie i szkielety i walczymy mieczem.
Takie mroczne fantasy. Powiem tak. Wygląda to jak Skyrim, jeśli chodzi o rozgrywkę.
No tak, troszeczkę jak Skyrim, ale jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, może system walki i tak dalej, to może pamiętacie taką gierkę Dark Messiah of Might and Magic.
Z pierwszej osoby, tak? Tak. Oj, fajna była.
Tak, to była świetna gra i to było właśnie coś w tym stylu, po prostu slasher pierwszoosobowy, mamy miecz czy jakąś inną broń i czary i po prostu nawalamy szkielety.
Tylko że tutaj bardziej w takim jakby bezuczuciowym takim stylu właśnie Dead Island.
No tak, że bez, bez fabuły, bez, bez szczególnych jakichś tam zobowiązań, ale mi to odpowiadało. No jak wypuściliby tę grę za powiedzmy, nie wiem, pięćdziesiąt złotych, nawet jakby tam było mało, nie wiem, na cztery pięć godzin rozgrywki, bo jak ja oglądałem filmiki z tej nowszej wersji, już to naprawdę wyglądało całkiem spoko.
No fajnie, naprawdę.
Takie po prostu przyjemne.
Graficznie i w ogóle gameplayowo było, było spoko. Nie wiem, co się stało. Może w jakimś aspekcie gra nie spełniała tego, czym miała być. Może oni to tak najha- nahypowali, jakby to była gra taka pełnoprawna, duża. A wydaje mi się, że ona taka wcale nie chciała być, a została po prostu taką nazwana.
Właśnie, może... No i może potem sobie uświadomili, że faktycznie, wiesz, teraz po, po Dying Light ludzie będą od nas oczekiwać mm, czegoś większego i lepszego, więc może faktycznie chcieli, e, zro-, zrobią z tej gry taką naprawdę pełnoprawną produkcję triple A-ową. Zobaczymy, jak to będzie, bo oni dokładnie powiedzieli, że produkcja została wstrzymana teraz i dopiero będą prowadzić e, jakieś analizy i powrócą do deski kreśla-, kreślarskiej. Więc no zobaczymy, czy w ogóle zmienią, nie sądzę, że jakoś zmienią drastycznie koncept, bo to by już nie była ta sama gra chyba. Więc mam nadzieję, że to pozostanie właśnie taki pierwszoosobowy slasher z mieczem i szkieletami. Ale Techland robi coraz lepsze gry tak naprawdę, więc to też jest jakby...
No tak. Skok pomiędzy Dead Island a Dying Light ogromny. Dead Island nie skończyłem, <laughs> Dying Light tak.
Właśnie, więc... No właśnie, więc z jednej strony szkoda trochę, że nie zagramy szybciej w Hellraid, bo ja się nastawiałem, że bo to tak naprawdę miało wyjść w tej połowie jeszcze roku. W czerwcu bodajże, zanim tam ogłosili to anulowanie.
No ale z drugiej strony, jak już powiedziałem, biorąc pod uwagę formę deweloperów z Wrocławia, to też jest, z drugiej strony jestem dobrej myśli, że otrzymamy coś jeszcze lepszego, tylko niestety trzeba będzie troszeczkę poczekać. Więc ogólnie na polskie produkcje teraz trochę poczekamy, to największe.
Mam nadzieję, że, że, że do piachu nie pójdzie ten projekt, więc e, powiedzcie, co o tym sądzicie, czy czekaliście na Hellraid, a to był sto pięćdziesiąty piąty odcinek G N M Plus i razem z wami byli i Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
Trzymajcie się.